Chciałabym dzisiaj Wam pokazać, jak możecie wykorzystać tarninę przy swoich wypiekach, głównie przy ciemnych ciastach z dodatkiem kakao, piernikach. Tarnina nada bardzo fajnego śliwkowego smaku. Tarninę możecie zerwać w miesiącach prawie że zimowych, o ile ptaki jej nie zjedzą, to jeszcze w listopadzie, w grudniu można ją zerwać. Trzeba ją przemrozić w zamrażarce minimum trzy dni i potem nadaje się już do dalszej obróbki. Wyjęłam swoją tarninę, włożyłam do garnka i zalałam wodą trochę ponad poziom owoców i zaczynam ją gotować. Nie nazbierałam jej za dużo w tym roku, trochę żałuję, bo bardzo mi się sprawdziła przy ciemnych ciastach i w sumie zawsze miałam problem, że one opadały, tym razem to ciasto jest bardzo puszyste. Gotujemy tarninę do momentu, aż zrobi się taka brudna papka. Jak już widzimy, że owoce zaczynają pękać, pestki wylatują, to jest dobry moment, żeby zdjąć ją z ognia. Można jeszcze zblendować owoce, co ułatwi nam przeciśnięcie później całości przez sitko. Przecedzamy naszą konfiturę przez sitko i później troszkę musimy popracować jak w moździerzu tą łopatką, żeby wycisnąć, co się maksymalnie da. Jakieś skórki z owoców też byłyby bardzo fajne. To, co będzie nam potrzebne, zbierze się na dole. Im gęstsze, tym lepiej, więc musimy trochę się poświęcić i popracować tą łopatką. Jeśli uznamy, że już nic więcej nie jesteśmy w stanie przecisnąć przez nasze sitko, górną część wyrzucamy, a dolną wlewamy z powrotem do tego samego garnuszka i gotujemy z dodatkiem przypraw. Wszystkie przyprawy zapiszę na dole.
Konfitury dodałam na początku pięć łyżeczek żelatyny rozpuszczonej w wodzie, ale nie jest to konieczne i najważniejszą rzeczą jest dodanie mąki ziemniaczanej, która nada odpowiedniej konsystencji całej konfiturze. Dodajemy cukier, dodajemy właśnie różne przyprawy, mieloną, mielone goździki, rozmaryn, tymianek. Początkowo możemy zacząć od y, trzech łyżeczek mąki ziemniaczanej. Jeśli dacie jej za mało, bez obawy, y, konfitura będzie odstawiona na noc i rano możemy sprawdzić, jaką konsystencję uzyskaliśmy. Kolejnego dnia rano dodałam jeszcze słoik startych jabłek. Sama tarnina może mieć troszeczkę taki specyficzny posmak owoców tarniny, więc z jabłkami ten smak staje się delikatniejszy i bardziej przypomina dżem. Uznałam, że konsystencja jest jeszcze troszeczkę za rzadka, więc dorzucam jeszcze tutaj trochę mąki ziemniaczanej. Nie rozpuszczam jej w wodzie, ponieważ konfitura jest zimna, stała całą noc. Nie ma potrzeby dodawania kolejnej ilości wody.
Dodajemy półtorej, damy jeszcze dwie, dwie, dwie łyżki.
Teraz należy ponownie zagotować konfiturę i już widzimy, że ta gęstość jest prawidłowa, a po ostudzeniu słoików marmolada stanie się jeszcze bardziej gęsta. Wlewam do słoików, troszkę zostawiam sobie w miseczce. Całą zawartość tej miseczki wykorzystałam na trzy takie ciasta murzynki z dodatkiem kakao. Bardzo polecam, bardzo fajny smak, możecie łączyć również z orzechami, bakaliami. Świetnie się sprawdza wtedy, kiedy nie macie dostępu do y, prawdziwych śliwek, y, węgierek. Naprawdę polecam.